Wczoraj zrobili nam odprawę. No doprawdy, że aż nie było się z czego śmiać. Major był cały w nerwach i powiedział, żeśmy banda niedorajdów i żeśmy ormowcy, a nie funkcjonariusze sól tej ziemi. Major zawsze jak mówi o tej soli, to są potem nieprzyjemności, no to każdy siedział cicho, nawet ja, starszy w końcu kapral. Najwyższy czas zrobić porządek, krzyczał major, rozumiecie? Na to wstał nasz sierżant wolny i zameldował, że z tymi porządkami to trzeba będzie trochę poczekać, bo wszystkie miotły, kubły i fartuchy w ramach akcji Żniwa 82 zostały pożyczone 3000 kolegów z Wydziału C, dzięki czemu nasi koledzy mogą bez wzbudzania podejrzeń kręcić się po całym placu, no bo kto by zwrócił uwagę na śmieciarzy. Wtedy major zapytał, czy wszyscy u nas są tacy głupi, a sierżant wyszeptał, że nie rozumie pytania i usiadł. To major ryknął, jesteście wolni. Na to sierżant wstał i wyjaśnił, że faktycznie on jest sierżant wolny, a dopiero gdyby go było dwóch, to by byli wolni. Major wtedy zamknął oczy i zacisnął szczęki. Potem uśmiechnął się i zapytał. A czy to nie wy, sierżancie, mieliście dopilnować, żeby z placu został raz na zawsze usunięty ten krzyż? Tak jest, powiedział sierżant. Dopilnowałem i pomimo początkowych trudności po krzyżu nie ma śladu. Co wy mi tu chrzanicie? Krzyknął major. Major lubi mocne słowa, każdy wie. Przed godziną tam byłem i widziałem krzyż jak nosorożec, podpowiedziałem majorowi. W zamian za to major powiedział, że młodo wyglądam, czyli że od tej chwili jestem zwykłym kapralem. Opowiedzcie, sierżancie, kontynuował słodko major, jak wyglądał przebieg akcji. No i sierżant zaczął po kolei, że dnia takiego a takiego pobrał wyposażenie w ilości 3000 sztuk, dokonał przeglądu, po czym otworzył zalakowaną kopertę i przeczytał. Ciocia Wacia zrzuca azbestowe pończochy. Co według księgi szyfrów oznacza zlikwidować krzyż na placu Zwycięstwa. No właśnie, krzyknął major, a wyście gdzie pojechali? Tak jak mówię, na ten plac. Tam szukałem długo tego krzyża, aż wreszcie się kapnąłem, że to musi się rozchodzić o kolumnę, co stoi na niej król Jagiełło, bo przeniósł stolicę do Sztokholmu. No i on właśnie trzyma w rękach taki krzyż. No to kazałem przywieźć od strażaków drabinę, wzięli mi łomy. Milczeć, krzyknął major, ty cywilu, toć to plac zamkowy. Plac Zwycięstwa jest tam, gdzie grób nieznanego żołnierza. Ale dlaczego tam akurat jest Zwycięstwa? Spytał nie bez słuszności sierżant. Przecież my tam ostatnio oberwali, a wygrali my koło tego Jagiełły, no to żem myślał... Myślał, dureń, krzyczał major. A po jaką cholerę? Major lubi mocne słowa, szkoda gadać. Wiecie, co on zrobił? Zwrócił się major do nas. Rozkazał odrąbać krzyż temu królowi. A to był podobno szwedzki król i teraz Szwedzi wystosowali protest. Będą sankcje. Żadnych sankcji nie będzie, wtrącił sierżant. Poda się w gazetach, że to akcja ekstremy. Ekstremy! Aż zapiał major. 3000 ekstremistów w biały dzień z kubłami i miotłami ściąga krzyż z pomnika. Jeszcze całe szczęście, że to nie był pomnik kogoś zaprzyjaźnionego, chociaż po prawdzie to w Szwecji też socjaliści rządzą. Wyobraźcie sobie, powiedział major, że obecny tu plutonowy wolny Starszy sierżant sztabowy Wolny, sprostował starszy sierżant sztabowy. A może się założymy, zażartował major. A więc ten obywatel wyposażył waszych kolegów w kubły z wymalowanymi olbrzymimi literami KGMO. Wyście, Wolny, uczyli się konspiracji chyba na Grenlandii. Taki był rozkaz co do napisów, wyszeptał blady plutonowy. A co za idiota wydał taki rozkaz, krzyknął major. Melduję, że obywatel minister, zameldował Wolny. Major dostał ataku śmiechu. To my też zaczęli się śmiać, plutonowy nie chciał być gorszy, to mówi do majora. Wiecie toż, majorze, nasz minister jak objął resort, to powiedział, że zna się na ludziach i rozkazał na wszystkich sprzętach wymalować te litery, żeby funkcjonariusze nie rozkradli i nie opylili na lewo. W naszym kasynie to on właśnie kazał kubki przyśrubować do stolików, także trzeba było stolik przechylać, żeby się kompotu napić. Potem dopiero ktoś wpadł na pomysł, żeby pić przez rurki. Ale te rurki, włączyłem się do rozmowy, wydawano tylko funkcjonariuszom, co mają papiery, że pokończyli klasy. No to nikt nie pił. Zresztą pamiętam, że i panu majorowi też nie wydali rurki, pamięta pan? No i zrobiło się, nie wiem dlaczego, bardzo cicho. Po chwili do rozmowy wtrącił się plutonowy Wolny, że on nic takiego nie pamięta, natomiast pamięta, jak majorowi wydano 5 rurek, bo major nie jedną klasę pokończył. Ponieważ major był podobnego zdania, plutonowy Wolny znów jest starszym sierżantem sztabowym, ja natomiast jestem co prawda też starszym, ale za to szeregowcem.